Po raz kolejny właśnie kurier przyjechał, przywiózł panel. O, przyjechał cały. Tych przewodów się pozbędę. Nie chcę tego MC4. MC kwadrat. <laughs> Z filmem mi się skojarzyło od razu. No, na pewno nie będę mocował na te otwory, bo to jest za miękkie. To za bardzo pracuje, na wietrze mogłoby się ułamać i spaść. Będę po prostu wiercił do ramy, tak jak tam. Przewód jest 2 razy 2,5 kwadrat. Kątowniki dociąć, dopasować się do balkonu odpowiednio długościowo, żeby nie wychodzić za daleko. I co? No, wymiary panelu takie. Parametry znacie. Wszystko wiadomo. To jest kwestia docięcia tych długości, do wiercenia, do robienia. Co tu jeszcze? No tam mam tak umocowany troszkę, żeby tu wiatr nie podwiewał. No i w ten sposób muszę docinać i robić, kombinować. O, tak to wygląda. Oczywiście poręcz balkonowa jest krzywa, więc muszę docinać na żywca, odmierzać, cyferkować sobie jaka kolejność i skręcać. Tu będzie trzeci panel. Jak przyjdzie jeszcze potrzeba, to jakiś akumulator dorzucę i myślę, że już wtedy chyba powinno jakoś wystarczyć. Nie wiem, jak to będzie zimą wyglądało, na pewno słabiej. I czy to MPPT mi wytrzyma. No to jest niby <laughs> 100 W, ale no na razie coś czuję, że wytrzymuje więcej. Trudno, będę musiał inny kupić, że tak powiem, regulator. Tak to powiem, tak to wygląda. No i jak to mamy teraz po jakimś tam czasie? 4 godziny. Napięcie już naładowane jest do fulla. Od czasu do czasu jakieś tam światełko gdzieś jest włączone. 3 amperogodziny, 41 Wh, 11 watów teraz jest gdzieś pobierane skądś. Nie wiem, czemu miliampery mi pokazuje. To powinno pokazywać około 1,7 albo i więcej ampera. Wiadomo, w zależności czy są światła jakieś włączone, czy nie. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Bo tu jest 1,5 ampera poboru samej przetwornicy. Nie wiem. Nie ogarniam tego. Bocznik 300 amperów, 75 mV.
No i kwestia jeszcze zamiany tych dwóch klem minusowych, żeby była przekątna. Śruby mam, pokupowałem, także kwestia podocinania i zrobienia tego, żeby to nie latało, nie dyndało i na głowę komuś nie spadło. Połączenia tutaj lutowałem w puszkach. Jest zrównoleglone, także 2,5 kwadrat tutaj spokojnie starczy, bo tu przecież nie popłynie większy prąd jak 6 amperów z jednego panelu, co przy tych ustawieniach paneli 10 stopni pochyłu i więcej na zachód, bardzo mało na południe, to nie będzie takiej wydajności raczej. No na tym przewodzie ewentualnie tutaj już wyjściowym, końcowym, co wychodzi do regulatora, tutaj jak są 2,5 kwadrat, podejrzewam, że też wystarczy. Niech tu będzie nawet 10 amperów, to wystarczy spokojnie. Nie będzie tu jakichś spadków, bo tu jest krótka trasa, także nie ma co tutaj się za bardzo w grube przewody bronić, wrzucać mimo wszystko, bo i tak te przewody oryginalne, które są z wtyczkami MC4, to i tak w środku mają 2,5 mm kwadrat. One po prostu mają grubą izolację, bo jak wiadomo, to jest do spinania w string i można do 1000 V dojechać DCV. A to już jest bardzo dużo i to jeszcze w prądzie stałym, no to izolacja faktycznie musi być gruba. Także tam są dwie diody bypass w środku, połączone odpowiednio. I to na tyle na razie. Zobaczymy, jak to będzie po montażu tego.